Polska Grupa Zbrojeniowa oraz wchodząca w jej skład sanocka spółka Autosan podpisały porozumienie z trzema największymi grupami energetycznymi w zakresie rozwoju produkcji samochodów elektrycznych w Polsce. W ramach wymiany floty pojazdów specjalnych w perspektywie 4 najbliższych lat spółka grupy PGZ ma szansę wyprodukować 1500 pojazdów elektrycznych.
W mojej ocenie, a myślę, że mamy na to dowody, państwo polskie zrobiło bardzo dobry interes, kupując Autosana, ponieważ my będziemy jedną z najnowocześniejszych firm, nie tylko w Polsce, ale i w Europie i będziemy produkować autobusy najnowszej generacji, czego przykładem jest ten autobus elektryczny, który mam za swoimi plecami. No i tu się pochwalę trochę mojego udziału też tam jest, bo jestem nie tylko <laughs> szefem, ale również czuję się jeszcze trochę konstruktorem. Więc parę rzeczy udało mi się tam również wcisnąć, ale główna zasługa to jest oczywiście naszych konstruktorów i naszych technologów. Więc myślę, że należy przekazywać informacje o tym, że Autosan jest już na dobrej drodze i że Autosan będzie się rozwijał i produkcja jego będzie rosła.
Bardzo na to liczymy, żeby Autosan rzeczywiście stał się znowu taką marką i wizytówką. Od kilku lat prowadzimy ku temu wszelkie możliwe starania. No i teraz mam nadzieję, że w końcu te pieniądze, które trafią też tutaj, ale też i te kontrakty, które tu zostały dzisiaj zadeklarowane, będą sprzyjały Autosanowi, a tym samym rozwoju polskiej motoryzacji, no i oczywiście ziemi sanockiej.
Grupa PGZ poza swoim najważniejszym biznesem dedykowanym na potrzeby obronności, w szczególności polskiej armii, również zainteresowana jest produkcją na rzecz sektora cywilnego. I dzisiejsza umowa właśnie jest tego potwierdzeniem.
Dzisiejszy dzień jest kolejnym krokiem na drodze do transportu niskoemisyjnego, tego, którym my zarządzamy. Opracowanie, wytworzenie samochodu elektrycznego dla naszych służb technicznych pozwoli nam, mam takie głębokie przekonanie, zdecydowanie usprawnić i ograniczyć koszty, a jednocześnie poprawić funkcjonowanie naszych służb technicznych.
Te samochody serwisowe, o których tutaj dużo się mówi, są wykorzystywane w energetyce. Czyli tutaj jest rynek, ten rynek się otwiera i możemy zbudować odpowiednią synergię. Tutaj w Autosanie jest infrastruktura, którą należy wykorzystać, jest organizacja i którą tutaj panowie podkreślaliście.
To, co tutaj się tworzy, są odpowiednie zasoby ludzkie i organizacyjne, żeby można było innowacyjnie podejść również do tej perspektywy rozwoju elektromobilności w Polsce i również pojazdów potrzebnych energetyce.
Żeby elektromobilność się udała, potrzebne jest podejście kompleksowe. No i właśnie to uzupełnienie elektromobilności o efekty porozumienia, które dzisiaj podpisaliśmy, no to jest właśnie to, o co chodzi. Cieszymy się, że dzisiaj możemy powitać Autosan w grupie spółek mieszczących się w energetycznym łańcuchu wartości i liczymy faktycznie na to, że dzięki temu, co Autosan wyprodukuje na nasze potrzeby, ten system elektromobilności będzie systemem zamkniętym.
Podczas zorganizowanej konferencji prasowej podpisany został ponadto list intencyjny o współpracy przy projekcie związanym z produkcją autobusów elektrycznych. Partnerzy planują wspólnie koordynować proces produkcyjny realizowany przez polskie firmy z branży, m.in. Autosan. Rozpoczęta współpraca to ważny krok w stronę wymiany taboru jednostek samorządu terytorialnego przeznaczonych m.in. do transportu uczniów do szkół.
Musimy stworzyć system, gdzie będziemy mogli sfinansować i wdrożyć do eksploatacji te produkty. Czyli zaprojektować, wytworzyć, zbudować łańcuch wartości i zbudować rynek. Dzisiejsze porozumienie, dzisiejszy list intencyjny między PGE i PGE TFI służy temu, aby zbudować mechanizm finansowania wymiany floty autobusów szkolnych. W szczególności, bo tutaj widzimy wielki potencjał, wielki rynek, który musi być zmieniony, flota, która musi być zmieniona, a ma to wielki potencjał i ekonomiczny, i społeczny.